Kolejne menu, kolejne wyzwania. Tym razem chcemy zrobić takie menu
To na takiej formacji
z takim efektem podkreślenia i rozłożyć odpowiednio elementy.
że cała fajnie.
Więc zatrzymaj wideo i spróbuj to zrobić. Chciałbym, żeby skorzystać tutaj z właściwości display inline block oraz nawigację ustawmy jako nav, a elementy te tutaj jako A i po prostu A będą zagnieżdżone w navie. Także z takiego layoutu radzę skorzystać tutaj i z display inline block. Te elementy A będą miały display inline block. Ok, spróbujemy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja radzę zapauzować wideo, zrobić samemu, a ja za chwilę pokażę, jak ja rozwiązałem ten problem. Ok, tutaj widzimy moje rozwiązanie. Najpierw może zobaczmy, jak wygląda zgodnie z tym, co mówiłem, nav oraz zagnieżdżone A w navie. Tak wygląda nasz markup. Tak mamy tutaj ułożony nasz kod. Możecie zapauzować, przeanalizować. Ja trochę omówię, co się tutaj dzieje. Przede wszystkim text align right w navie, czyli wszystkie nasze teksty A wszystko zostało przesunięte w prawą stronę. Tutaj tą przerwę zrobiliśmy, odnosząc się do czwartego
No.
dziecka wewnątrz nava, będące A, czyli A będące czwartym dzieckiem wewnątrz nava. Odsuwamy o 200 pikseli, dajemy margin left 200 pikseli, powodujemy przerwę. Co tu jeszcze? To jest dość proste. Padding w navie.
No.
Tutaj mamy padding u góry, na dole. Wewnątrz A również mamy padding 5 pikseli, czyli tekst jest opaddingowany 5 pikselami wewnątrz A. I display inline block, tak jak mówiliśmy, margin, każde A jest oddalone o 20 pikseli od siebie tutaj, tu więcej, ale to załatwiliśmy ten margin tym tutaj. Text transform, mamy duże litery i tutaj kluczowa kwestia, jeśli chodzi o ten pojawiające się podkreślenie pod naszymi elementami A. Ten border bottom już istnieje. On jest po prostu transparentny, proszę zobaczyć. I po transition border bottom zmienia się przez 0,5 sekundy na widoczny. Border bottom 1 pixel solid black. Jeśli tego byśmy nie ustawili tutaj, to mielibyśmy problem taki. Po pierwsze, nie mamy efektów, a poza tym skacze nam tutaj to wszystko, więc nie chcemy, żeby tak było. Możemy te skakanie, jeśli dobrze kojarzę, wyeliminować, ustawiając box sizing border box. Spróbuję teraz to na szybko zrobić. Może mi się nie udać, ale wiemy, że ten problem oczywiście rozwiązujemy w ten sposób, tak jak pokazałem wcześniej, ale spróbujmy zrobić box sizing border box. Zobaczymy, co się stanie. Tak poeksperymentujmy z tym.
Dobra, zobaczmy, co się stanie, sam jestem ciekawy. No, niestety to nam nic nie dało. Może umieśćmy to wewnątrz nawa. Zobaczymy, to coś pomoże. Nie za bardzo, szczerze mówiąc, nie za bardzo to pomogło. No nic, tak czy inaczej, ten problem dużo łatwiej rozwiązać w taki sposób, jak pokazałem na początku, czyli po prostu dając przeźroczystość naszemu border bottom. Doskonale, doskonale, czyli teraz ok, to by było na tyle. W ten sposób możemy zrobić sobie takie fajne menu. W następnym filmiku pokażę jeszcze inne menu i jak możemy je budować.